Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku będę opowiadał, jak to montowałem pompę hydrauliczną do prasy. Dzięki temu, że moja rama jest zbudowana z ceowników, jestem w stanie zamontować na ścianie mojej prasy pompę hydrauliczną napędzaną powietrzem. W tym celu do pompy przykręciłem dwa kątowniki, następnie przyłożyłem je za pomocą zacisków stolarskich do ramy i zacząłem wiercić otwory. W dalszej części filmu będę zajmował się wytwarzaniem kamieni do prasy oraz przeprowadzał kolejne testy na moim tłoku. Około w 7 minucie zajmę się wytwarzaniem kamienia, który będzie mi wyginał elementy pod kątem 30 stopni. Także zamiast kupować gotowych elementów, użyłem drutu i wszystko siup i hup i się zrobiło. Cokolwiek sobie zamarzyłem, to powstało. Podczas kolejnych testów urządzenia odkryłem, że górna belka zrobiona z rury prostokątnej 8x10, nie, 8x12 chyba, zaczęła się wyginać. Przy około 15 tonach odkształcała się we formie łuku, dlatego postanowiłem, że dodam do niej dodatkowe płaskowniki. Mój tata przechowywał sobie stal sprężynową o wysokości ścianki około 8 cm i pozwolił mi użyć właśnie 2 metrów z tej stali. Spawałem ją w kilku miejscach, oczywiście obspawałem ją dookoła po bokach oraz przyłapałem w kilku punktach wzdłuż mojej belki tej górnej. Prasa już trochę waży, dlatego podrzucałem sobie ją za pomocą tura ciągnikowego. Całość obspawałem metodą MMA, ponieważ mam w tej metodzie największe doświadczenie. Zamiast czyścić elementy, po prostu spawałem przez farbę. Spawy wyszły całkiem niezłe. Jak widzicie w tym momencie na filmie, mam na prasie założoną dodatkowo belkę z dwuteownika. Ta belka będzie umieszczona będzie przyczepiona do górnej belki za pomocą sprężyn. Na tym dwuteowniku od spodu będę przyczepiał zęby do zginania blachy, tak żebym mógł bez problemu wyginać różne szerokości blach, na przykład na pudełka albo inne opakowania stalowe. I nie wiem, czy zrobię to za pomocą jakiegoś rodzaju imadła, gdzie będę ściskał te zęby, czy też będę po prostu przykręcał do tej belki gotowe zęby. Nie wiem, to się jeszcze okaże. Mimo że mój komputer posiada teraz procesor ze 4 rdzeniami, przydałby mi się zestaw, który posiada więcej rdzeniów.
I prawdopodobnie po premierze tego odcinka przesiądę się na Linuxa, ponieważ posiada on oprogramowanie pozwalające na użycie procesorów od karty graficznej w obróbce wideo. Także w celu uzbierania pieniążków na nowy zestawik zapraszam na sektor sponsorowany. Przedsiębiorstwo numer Nabis i Marcin Przyborowski zaprasza do odwiedzenia i składania zamówień na meble stalowe i spawanie elementów maszyn rolniczych, jak również toczenie, gięcie i prasowanie. Dorabiam takie elementy jak crashpady do motocykli, wałki do kombajnów, korki do wyciągania tłoków samochodowych lub też ze silników kombajnów. Także zapraszam do warsztatu znajdującego się w Wiadrowie na ulicy Witosa 75 i zapraszam też do dalszego oglądania moich filmów.